Wczoraj wywołałam burzę wśród osób, które dały się wkręcić w ten mit o tym, że nie powinno się jeść owoców, ponieważ one bardzo szkodzą, ponieważ fruktoza, no to dostałam informację, to są nowotwory, to są mięśniaki, to są torbiele na piersiach, to jest uszkodzona tarczyca i generalnie po prostu pytanie też ciekawe, na co rozkłada się fruktoza. No i moi drodzy, oczywiście, że fruktoza się rozkłada. Cały proces rozkładu opiszę Wam tutaj, żebyście nie musieli piętnaście razy oglądać tej rolki, po prostu w opisie jest cały rozkład, natomiast fruktoza ulega metabolizmowi. Co to znaczy? Metabolizm to jest rozkład, to są procesy, które rozkładają pewne substancje w naszym organizmie po to, żeby wytworzyć inne. I fruktoza jest wchłaniana w jelicie cienkim za pomocą enzymu, następnie jest przekształcana po transporcie do wątroby, przekształcana w dwa związki, w dwa związki i jeden z tych związków jest po to, żeby wytworzyć energię, a drugi jest magazynowany w wątrobie po to, żeby wytworzyć później glukozę, z której oczywiście potem też wytwarza się energię. A więc nadmiar, dopiero nadmiar zjedzonej fruktozy, wczoraj mówiłam o tym, że przyswajalna ilość fruktozy przez osobę zdrową to jest od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu gramów, to wszystko zależy od jej też wagi i możliwości metabolicznych, ale to jest bezpieczna ilość fruktozy, natomiast dopiero jej nadmiar prowadzi do lipoge-, lipogenezy, czyli do odkładania się właśnie fruktozy w formie trójglicerydów, czyli takiego przetwarzania, gdzie efektem końcowym są trójglicerydy, otłuszczenie wątroby, ale część fruktozy jest metabolizowana za pomocą specjalnych enzymów po to, żeby stworzyć z tego albo energię, albo zapas do produkcji glukozy. Nie dajcie się wkręcić w to, że nie, nie jeść owoców teraz, właśnie teraz. Czereśnie, maliny, truskawki się już kończą, e, wiśnie się za chwilę zaczną pojawiać, jagody, poziomki, poziomki też już się kończą, ale nadal są. E, borówka, e, porzeczki już dojrzewają. Agrest to jest taka skarbnica e, najróżniejszych mikroelementów, najróżniejszych bioflawonoidów, antyoksydantów, substancji przeciwnowotworowych. Nie może, znaczy możecie, oczywiście, że możecie, bo to każdy ma wybór, tak? Każdy ma wybór, możecie być tylko na produktach odzwierzęcych, nie ma problemu, to jest Wasz wybór. Tylko pytanie, co chcecie zdziałać w swoim organizmie dzięki spożywaniu danego produktu. Natomiast ja zdecydowanie polecam Wam jedzenie owoców w niewielkiej ilości, owoców głównie jagodowych, ale nie tylko, bo wczoraj mówiłam między innymi o grejpfrucie. Nie dajcie sobie wmówić, że to Wam zaszkodzi, pod warunkiem, że będziecie spożywać ich odpowiednią ilość. Jeżeli nie przekroczycie tej dawki, powiedzmy sobie pięćdziesięciu gramów fruktozy w ciągu dnia, to Wasza wątroba zmetabolizuje to, przetworzy to na energię i na zapas do produkcji glukozy wtedy, kiedy będziecie jej potrzebowali, na przykład we śnie, bo we śnie również potrzebujecie glukozy, produkowana jest energia do pracy Waszego mózgu, do pracy Waszych płuc, do pracy e, innych organów, które w tym czasie też podlegają regeneracji. Nie dajcie się. trzy czwarte warzyw do jednej czwartej owoców to jest idealna proporcja spożywana codziennie w Waszych posiłkach. Pozdrawiam i serdecznie zapraszam do oglądania moich profili.